Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. W różny sposób chcemy przybliżyć się do tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. Każdy z nas ma przed oczyma obraz Rublowa o Trójcy Przenajświętszej, gdzie patrzymy jako ci, którzy są zaproszeni do wejścia do tej wspólnoty trzech osób boskich. Ta prawda o Trójcy Przenajświętszej z jednej strony pokazuje nam życie Boga, a z drugiej nas, którzy jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Tajemnica Trójcy wprowadza nas we wspólnotę, że Bóg jest wspólnotą trzech osób i relacja miłości jest tą relacją, która daje życie, która powołuje do istnienia cały wszechświat i każdego z nas.
A jednocześnie te trzy osoby boskie są w tej doskonałej jedności, gdzie w tej relacji ze sobą każda jest wychylona ku drugiej, nie zapatrzona w siebie, ale tego, który jest obok. I myślę, że to przesłanie o miłości i jedności Boga jest również naszym przesłaniem. Niejednokrotnie modlimy się o jedność i miłość, wiedząc, że tylko Bóg może nam dać taką jedność i taką miłość, która wypełni nasze serca i która będzie dla nas źródłem zaufania, pójścia dalej. Całe nasze życie jest odkrywaniem prawdy o Bogu i o sobie. W całym naszym życiu Bóg do nas mówi. Nie jest to tylko przesłanie jednorazowe. Jak mówi ewangelista Jan, Bóg ma wiele nam do powiedzenia. Mówi o tej miłości, którą On nie tylko, że nam pokazał, ale sam doświadczył. Można kolokwialnie powiedzieć, na własnej skórze. Ile musimy się tego uczyć? Ile czasu nam potrzeba, byśmy umieli to zaakceptować i powiedzieć: tak, ta miłość wyrażona w krzyżu jest prawdą, która daje mi życie.
Ile poruszeń naszego serca przez Ducha Świętego, aby uwierzyć, zaufać, przekroczyć obawę, lęk. Ta tajemnica jest więc odzwierciedleniem, tak jak żeśmy słyszeli we wstępie, tego, co najważniejsze, co jest również najważniejsze w naszym życiu. Gdyby nie było miłości, nikt by tutaj z nas nie był. Gdyby nie było jedności, jak wyglądałaby wspólnota Kościoła? A Bóg, który jest jednością, jest miłością, daje siebie, uczy nas, byśmy w tym Jego życiu uczestniczyli i stworzeni na Jego obraz i podobieństwo też to przeżyli.